Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w nowym tygodniu. Poniedziałek, dwudziesty dziewiąty dzień lipca. Zapraszam na poranny przegląd techniczny. Zaczniemy sobie od wykresu euro U S D. Tutaj tak naprawdę na głównej parze walutowej nadal nie mamy większych rozstrzygnięć. Trochę nam tutaj poszarpało pod koniec tygodnia, czy tutaj powiedzmy jeszcze sesja środowa, później, później na kolejnych również. Natomiast z biegiem czasu gdzieś ten piątek już upłynął raczej spokojnie. Nieco wyższe wyceny, natomiast cały czas pozostajemy w tym dosyć wąskim zakresie, bo mamy tutaj wyznaczony przedział mniej więcej czterdziestu pięciu pipsów maksymalnie, tak? To i tak jest przedział do oporu, a nie do najwyższego punktu, także tutaj będzie to nawet niecałe czterdzieści pięć pipsów w przeciągu ostatnich, powiedzmy, trzech sesji, trzech, czterech sesji. No i podkreślając te strefy, które nas tutaj cały czas interesują, trzydzieści osiem i dwa tutaj z tego swingu spadkowego po kursie jeden zero osiem siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy i z szerszej perspektywy aktualne wsparcie, trochę też naruszone, ale cały czas pozostające tutaj w grze, okolice jeden zero osiem czterdzieści i troszkę niższe wyceny, powiedzmy w zakresie mniej więcej pięciu pipsów, tak, bo to jest z szerszej perspektywy czasowej, więc myślę, że możemy sobie tutaj to tak podciągnąć, tak, czyli jeden zero osiem czterdzieści i jeden zero osiem siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy. E, idąc dalej, G B P U S D, tutaj mm, schemat korekcyjny na kablu wyznaczony, natomiast też ta zmienność jakoś nie zachwyca i mm, pomimo, że ten poziom trzydzieści kilka pipsów od bieżącej wyceny, no to też może się okazać, że jeszcze duż, dosyć długo będziemy musieli poczekać na e, zaksięgowanie tych rejonów technicznych. Jeżeli chodzi o wycenę tej strefy, jeden dwadzieścia dziewięć zero dziewięć, tak, czyli tak jak mówiłem, trzydzieści kilka pipsów od bieżącego kursu. No i tutaj oczywiście układ się opiera na korekcie pędzącej jeden do jeden, gdzie oczywiście zakładamy tutaj równość tutaj tego, tego właśnie odcinka A B, odkładając ją tutaj od tego dołka z sesji tak naprawdę piątkowej.
E, Zobaczmy U I K. Tutaj <clears throat> e, na wykresie U S D J P Y również zakładamy schemat e, korekcyjny, z tym, że mamy już tutaj pierwsze zaksięgowanie układu e, na sesji e, piątkowej, to były godziny popołudniowe czasu polskiego, sesja amerykańska w tym przypadku. No i fajna dosyć reakcja się pojawiła na U I K-u, zdecydowanie ta zmienność w ostatnim czasie dopisuje, więc e, tak jak wspominałem Wam w ubiegłym tygodniu, że ten rynek e, zdecydowanie mm, na tak, jeżeli chodzi o, o handel, czy to dłuższy termin, czy zdecydowanie taki typowy day trading, nawet i scalping. E, Na tą chwilę reakcja już na mm, maksymalna reakcja na ponad sto siedemdziesiąt pipsów, także zobaczcie, jakie to są wartości w porównaniu z euro U S D oraz G B P U S D. E, No i co? Zobaczymy, czy będzie próba kolejnego podejścia. No na razie właśnie, tak jak mówię, jesteśmy tutaj grubo ponad sto pipsów poniżej już e, analizowanego obszaru, natomiast e, takie drugie pełne podejście, czy się pojawi? Jeżeli tak, ja cały czas pozostawiam tą strefę jako e, aktualny poziom oporu i dopóki nie będzie tutaj nowych dołków, nie będzie wybity ten, e, ten dołek właśnie z sesji czwartkowej, no to pozostanę tutaj jako pozostanę tutaj, pozostawię tutaj ten poziom jako cały czas ewentualną szansę ta, na tutaj zagranie kolejnej pozycji krótkiej i to będzie zdecydowanie też zgodnie e, z panującą tutaj tendencją. Nie chcę łapać tutaj pozycji długich, mm, tylko i wyłącznie pozycjonowanie pod shorty, no bo ta tendencja jest oczywista i myślę, że warto w-, skupić się na szukaniu układów, które pozwolą e, zająć pozycję krótką. I jeszcze może mm, dokładny kurs, bo nie przytoczyłem. sto pięćdziesiąt cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć tak naprawdę do zapamiętania. sto pięćdziesiąt cztery, czterdzieści pięć. E, układ na rynku złota. Bardzo fajna reakcja na rynku złota. Interwał jednogodzinowy. E, tutaj mamy F S sto, tutaj mamy sześćdziesiąt jeden i osiem FIBO, e, tutaj z tego lokalnego swingu spadkowego, plus oczywiście ten odcinek korekcyjny odkładamy sobie od, e, czwartkowego low. No i silna techniczna strefa oporu dwa czterysta, e, dwa czterysta jeden, dwa czterysta dwa. E, tutaj na razie mamy, powiedzmy, reakcję na około dziesięć dolarów, może trochę poniżej. No i poziom ja tutaj pozostawiam jako aktualny. Te wyceny w okolicy dwa czterysta wydają się mm, całkiem atrakcyjne na złocie pod zajmowanie pozycji krótkich, także licząc tutaj na kolejne podbicie, mm, można sobie to złoto tutaj obserwować czy ustawić jakiś alert, bo wydaje się, że może tu być jeszcze druga szansa, może być ciekawie i mm, też y, ta tendencja zdecydowanie e, podczas ostatnich sesji prospadkowa, więc też warto mieć to na uwadze, bo to na pewno sprzyja zagrywaniu właśnie też pozycji krótkich, ten główny, ten główny kierunek, który ostatnio na złocie, na złocie się pojawił.